W dniu 22 września 2023 roku weszła w życie zmiana przepisów postępowania cywilnego, która wzmacnia pozycję pracowników podlegających szczególnej ochronie przed bezprawnym ich zwolnieniem. Zmiana dotyczy takich pracowników jak kobiet w ciąży, pracowników w wieku przedemerytalnym czy też działaczy związkowych. Sąd na wniosek pracownika może udzielić zabezpieczenia już na każdym etapie postępowania, a zatem jeszcze przed wydaniem wyroku w sprawie. Udzielając takiego zabezpieczenia, nakaże pracodawcy dalsze zatrudnienie pracownika aż do czasu prawomocnego zakończenia postępowania. Pracownik będzie musiał jedynie uprawdopodobnić istnienie roszczenia, czyli powołać się na fakty uzasadniające, że zwolnienie było zwyczajnie bezprawne. Oczywiście pracodawca będzie mógł domagać się uchylenia postanowienia o zabezpieczeniu, tylko w przypadku, gdy wykaże, że zaistniały okoliczności, które uzasadniały zwolnienie dyscyplinarne pracownika. Jako przykład może tu posłużyć sytuacja, gdy sąd nakazałby dalsze zatrudnienie pracownika w ramach zabezpieczenia, a on w tym czasie celowo zaniedbuje swoje obowiązki pracownicze. Wniosek o zabezpieczenie mogą również złożyć pracownicy, którzy już w tym momencie wystąpili na drogę postępowania sądowego, czyli postępowanie rozpoczęło się jeszcze przed zmianą przepisów. Wynika to z brzmienia przepisu, albowiem pracownik może wystąpić z takim wnioskiem na każdym etapie postępowania. Oczywiście zmiana ta w bardzo dużym stopniu chroni pracownika przed bezprawnym zwolnieniem, zapewniając mu chociażby środki utrzymania na czas trwania postępowania, które może trwać nawet kilka lat. Przepisy jednak mogą wywołać również problemy dla pracodawców. W praktyce mogą wymuszać dalsze zatrudnienie pracownika, którego podejrzewa się na przykład o łamanie zasad bezpieczeństwa czy wynoszenie poufnych informacji. W razie jakichkolwiek pytań i wątpliwości w powyższym zakresie zapraszamy serdecznie do kontaktu z kancelarią.